Zapraszam Cię po inspiracje makijażowe. Makijaż rozpoczynam od nałożenia bazy. Baza jest niekomedogenna, nie zatyka porów, e, daje mi wygładzenie, a także zapewnia, że mój makijaż będzie bardzo, bardzo trwały. Skóra się robi taka aksamitna po nim, więc jeśli e, zależy Ci na takim makijażu, żeby on był bardzo trwały, ale też żeby był lekki i w ogóle nie było czuć, e, że on jest, to polecam Ci tą bazę. Ta baza pięknie nada trwałości Twojemu makijażowi. Podkład to jest kolejny etap w moim makijażu. Bardzo ważne, aby mieć idealnie dobrany podkład. Jeśli jeszcze nie masz podkładu, napisz do mnie, ja Ci dobiorę odpowiedni odcień, odpowiednią formułę, dopasuję do Twojej skóry, e, tak aby on był jednolity. Podkład będę nakładać, dziewczyny, za pomocą pędzelka, raz przy razie. Naprawdę ten pędzelek bardzo Wam ułatwi nakładanie podkładu. Podkład daje nam gwarancję dwunastogodzinnego krycia, nie zatyka porów, nie obciąża skóry, nam też również pielęgnację. Popatrzcie, jak pięknie, niewielką ilością podkładu zakryłyśmy naszą buźkę. Czyli kolejny krok to był podkład, a nie dobrany podkład to jest taki, który się wtopi i nie będzie odcięcia między szyją a buźką. Bardzo ważny, dziewczyny, idealny odcień. Bardzo często spotykam się, że macie za ciemne podkłady albo za jasne, albo popatrzcie, sukces pięknego makijażu to również idealnie dobrany podkład, który się wtopi, który stanowi drugą skórę i nie ma tego odcięcia. Więc zwróćcie, moje drogie, na to uwagę. Jeżeli nie umiecie sobie do-, dobrać idealnego podkładu, dziewczyny zajmuję się tym na co dzień profesjonalnie i z przyjemnością Wam pomogę. Dobiorę, dopasuję do Waszej skóry odpowiedni odcień podkładu. Pod oko dajemy korektor, który pięknie kryje mi zasinienia, wszelkie niedoskonałości. Niewielką ilość, dziewczyny, wewnętrzny i zewnętrzny kącik oka. Ładnie rozprowadzam i powiem Wam, że jak mamy dobrze wypielęgnowaną buźkę, ten korektor też ładnie leży na i mamy, popatrzcie, jaki efekt uzyskujemy. Mogłoby zabraknąć pudru jedwabistego, który niczym Photoshop, dziewczyny, wygładza mi moją skórę, jednocześnie utrwala mi makijaż. E, dziewczyny, bardzo polecam ten produkt, który, jeżeli e, marzysz o takiej wygładzonej, niczym tafla buźce, to koniecznie musisz spróbować naszego jedwabistego pudru. Jest on w różnych, różnych odcieniach, dlatego też personalnie każdej z Was e, dobieram idealny odcień. Puder nakładam takim oto puchaczem, takim pędzelkiem i popatrzcie, jaki efekt wygładzonej, pięknej skóry. Na brwi brwi dzisiaj wyczeszę za pomocą konturówki do brwi. Jest to woskowa konturówka, którą popatrzcie sobie, zagęszczam pięknie tutaj e, moje brwi, wyczesuję Idealnie i sobie następnie szczoteczką przeczesuję. Popatrzcie, szybka metoda na brwi. Jedną paletkę, w której mam rozświetlacz, róż i bronzer i nasz pędzelek kopytko. Za pomocą tych produktów pomaluję, wykonturuję twarz. Zapraszam. Zaczynamy od konturowania. Na szczyt kości jarzmowej dziewczyny nakładam rozświetlacz. Zobaczcie, jaki będzie piękny efekt świetlistej, rozświetlonej pięknie buźki. Dokładam sobie niewielką ilość. Popatrzcie, jak ładnie już buźka tutaj nabiera kształtów. Następnie e, róż. Róż aplikujemy w skrzyżowaniu tych dwóch linii i popatrzcie zaraz, jak konturowanie zmieni całkowicie naszą buźkę. I bronzer. Nakładam na tą dolną część pędzelka i bronzer będę nakładać z tej strony. Patrzcie, takie na trzy i do góry brązujemy, aby ładnie unieść dziewczyny policzek. Nie, naprawdę to jest bardzo szybki makijaż dla tych, co nie umieją się malować, dla tych, które pragną e, zacząć, ale nie wiedzą od czego i jak. To ten makijaż jest idealny, niewielka ilość produktów, ale popatrzcie, jaki efekt zaraz będzie. Troszeczkę zmniejszam nosek, na łuk, na łuk Kupidyna daję rozświetlacz, popatrzcie, żeby powiększyć e, usta, a na dół bronzer. I bronzer też pod żuchwę, żeby ładnie wyszczuplić buźkę.
A to moja reakcja, jak zorientowałam się, że nie nagrywa mi się, jak nakładam róż, rozświetlacz i bronzer na powiekę, więc dziewczyny, te produkty, które konturowałam, nałożyłam na powiekę, troszeczkę podrasowałam i wracamy dalej do makijażu.
Ja lubię mocniej dziewczyny czarną, biorę czarną wodoodporną kredkę i tutaj nakładam ją w zewnętrzny kącik i na dole. Czarną kredkę za pomocą pędzelka letrę, jaki ładny efekt powstanie. Zagęszczony rzęs. Jeżeli któraś z Was lubi taki efekt troszeczkę mocniejszego oka, popatrzcie, dodajemy tylko kredkę, czarną kredkę wodoodporną dla tych osób, co mają opadającą powiekę. Dziewczyny, idealne rozwiązanie. Popatrzcie, z kredką roztartą, jaki to jest efekt, bądź bez, jak to woli. Rzęsy tuszem, który nam dwustukrotnie pogrubia rzęsy, więc jeżeli lubisz taki efekt sztucznych rzęs, to koniecznie musisz mieć. A do tego usta, usta damy, na usta damy błyszczyk, który nam optycznie powiększa usta, który pięknie dowilża nam nasze usta i jest takiego koloru, dziewczyny, że każda z Was się w nim zakocha. <laughs> To jest efekt dzisiejszego makijażu. Jeśli też pragniesz zacząć przygodę z makijażem, ale naprawdę nie wiesz, od czego zacząć, to napisz do mnie, z przyjemnością Ci pomogę. Do, e, dobiorę Ci wszystkie kosmetyki, dopasuję do potrzeb Twojej skóry całą magiczną kosmetyczkę, w której znajdą się właśnie najwłaściwsze produkty uszyte pod potrzeby Twojej skóry.